Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Ready or Not. Dzisiaj wchodzimy na urząd pocztowy. Będzie na pewno bardzo silny opór. Będzie trzeba uważać na wszystkich ludzi, bo nie wiadomo, kto tutaj jest
I'm not the bad guy. All right, just get me the hell out of here.
przestępcą i w którym miejscu oni są dokładnie. To jest bardzo duży obiekt, więc no, trzeba po prostu być ostrożnym.
I'm gonna get you out of here.
What are
Okej, z tej strony jest czysto, idziemy do drugiej, zobaczymy, jak druga strona wygląda. Mam nadzieję, że będzie troszeczkę lepiej. O! Tutaj jest pani od razu na blisko. Ciekawe, czy jest tutaj jakiś przestępca.
Shit, I got nothing.
Gleba.
Just don't fucking shoot.
Okej. Obezwładniona, dobra, idziemy dalej.
Fucking let me go. I didn't do anything.
This is TOC. Trailers en route.
Gleba, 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 gleba. Dobrze, nie strzelałem, myślałem przez chwilę, że to przeciwnik będzie. Dobra. Na razie jest czysto.
Keep your palms together.
O! To jednak nie był cywil.
TOC to lead. Keep going. Notifying trailers.
To jednak nie był cywil, okej. Jak wygląda sprawa tutaj? Lewe drzwi jest przeciwnik. Jest nawet skierowany w tą stronę. Fajnie, jakby udało się go tutaj przetransportować. Ale też możemy wejść od tamtej lewej strony. Dobra, zaraz zobaczymy sobie na spokojnie. Drzwi zamknięte są. Dobra, przejdziemy tamtędy. Jeszcze kibel sprawdzimy. Dobra, kibel zamknięty. Idziemy tam. Tylko teraz tutaj nie dostać papę. No rzuć to broń, nie ma sensu, żebyś trzymał ją. Dawaj, dawaj. Gleboj, glebuj ją.
Officer,
Don't shoot.
Dobra, udało się go poddać. Bierzcie go.
You've got to get me out of here.
Dobra, sam. A, wzięli, dobra. Okej, zobaczymy, jak ciężarówka wygląda.
TOC reporting.
Please, please, just get us out of
Trailers ready.
Dobra, gleba.
here.
Ty też.
Fuck.
Na ziemię, na ziemię, na ziemię, no Jezus Maria.
I'm unarmed. Don't shoot.
Też ją wzięli. Dobra, chłopaki od razu ją biorą, nie ma czasu.
I'm here for the gangbang.
Nie zdążę <laughs> podejść, a już.
TOC to element. Notifying trailers.
Okej. Idziemy bardzo powoli. Bo tutaj też różnie może być. Okej. Najważniejsze to nie dać się im zaskoczyć.
Oh shit. I was supposed to return the package.
Idziemy od razu na górę. Z góry będziemy mieli lepszy widok. To ewidentnie widzę, że drzwi są otwarte, więc ktoś może być. Dobra, jeden po prawej, jeden po lewej na pewno będzie.
Element.
Otworzyć z granatem hukowym.
With a flash.
Niech oni wchodzą tam. A ja sobie sprawdzę tutaj, będę pilnował pleców. Dobra, szybko weszło. Szybko było. O, gdzieś strzelają się jeszcze. Dobra. Powiem tak, no weszli mocno. Mocno, szybko, nikt się nie bał. Gdzie jeszcze? Dobra, na spokojnie, na spokojnie. Na razie zabezpieczamy ten teren. Będziemy myśleć potem, co dalej. Tu się wydaje czysto, ale to może być różnie. Okay, tu nic nie ma. Idziemy dalej sobie. Wyjdziemy z tego pomieszczenia, będziemy kierować się ku dole. Okej. Kurwa moje. Gdzie on jest? Leży. Zabezpieczanie dowodów, dobra. Uzi.
On my six.
Szkoda, że muszę ich ciągle informować, że mają iść za mną.
Lead, this is TOC. EMTs and trailers are standing by.
Wlatuję.
Don't shoot! You're under arrest!
Dobra, to bo to on, o jego musimy zabezpieczyć.
Stay quiet.
To jest przekupiony gościu.
This is TOC. Trailers notified.
Dobra, broń jest zabezpieczona, a ta broń tutaj.
Man, did you guys just join the force yesterday?
Police, hands up! Police, don't move!
Put your fucking hands, police, get down!
Dawaj, dawaj, gleba, gleba, nawet nie próbuj.
Hands on your head!
Dobra, oczyszczamy, oczyszczamy, wchodzimy.
Down and in need of medical attention.
Entry team, this is TOC. Medical assistance is standing by.
Kto, gdzie? Leży. Ktoś jeszcze?
Entry team to TOC. Down.
TOC to entry team. Tag them and keep moving.
No właśnie, chyba ja go tutaj. Chyba ja go tutaj załatwiłem niechcący. Ojej.
TOC here. We're ready.
Idziemy górą.
Stay on me.
Dawajcie do mnie, dawajcie do mnie. Przechodzimy teraz jeszcze na tą stronę. No zobaczymy, co tu tutaj dalej będzie. O, ho, ho. Dobra. Okej.
Element, this is TOC.
Tutaj się ustawcie.
Notifying TEM.
Ja tego obezwładnię. Pistolet on jeszcze gdzieś miał. Pistolet albo Uzi.
Door's good.
Nie widzę.
Move in and clear it.
On it.
O, pełny magazynek.
I got nothing here.
Niech otwierają sobie tutaj wytrychem. I teraz tak. Otworzyć... A, nie, przepraszam. Światłowód.
Check it with the mirror.
Jestem bardzo ciekawy, czy tutaj ktoś mi wyjdzie zaraz. Po prawej bezpiecznie, nie ma pułapek. Jest tu czysto.
Open and clear.
Otworzyć i oczyścić. Dobra.
Drop it now! Down on your knees!
Dobra, mam nadzieję, że to był...
Light stick out.
<laughs> że to nie był cywil.
Entry team to TOC. One suspect down, requesting immediate medical.
Bo nie ukrywam, że strzelałem trochę na oślep.
TOC.
Widziałem, że ktoś strzela we mnie, ale nie wiedziałem, czy postać po lewej, czy po prawej.
EMTs and trailers are standing by.
Stay here. Do not give an elevator.
Ja wiem, że ty nie masz żadnej broni. Spokojnie.
There must be some mistake.
Lead, this is TOC. Coroner standing by.
Suspect detained.
Tak, to przestępca. Ale czemu oni tutaj a może po prostu wszystko przejęli. Nie no, bo szukam jakichś tutaj jakichś takich tych dowodów, ale no raczej tu nic nie będzie z dowodów. Kibel czysty. Kibel czysty, dobra.
Move in, clear the room. On, fall in. Got your back.
Okej. Wracamy na magazyn, mamy jeszcze zewnątrz, musimy trochę posprzątać. Okej, zewnątrz. Na 100% ktoś tu będzie jeszcze. Gleba, gleba, już. Już, gleba. No leż.
Down now!
Człowieku. Cześć, przystojniaku.
Look out for team to TOC.
Dowody.
Evidence bag.
Gdzie jest jego broń?
TOC to element. Secure it and keep going.
Broni nie widzę. Znowu zniknęła. No nie ma. Dobra. Ale tamtego weźcie.
Provide support.
You got point.
Pistolet zabezpieczamy.
Ready to go.
Okej. Bo tu jest bardzo wielka szansa na to, że...
Hello, motherfucker.
TOC. Suspect is down, but breathing.
O Jezus, ale się wystraszyłem.
TOC here. Make them stable and proceed with mission.
<laughs> Się wystraszyłem. Dobra, w tym miejscu my jeszcze nie byliśmy w sumie. Tutaj na zewnątrz nie chodziliśmy. W tym budynku po prawej nie byliśmy, ale to nie jest teren misji już. Przynajmniej tak mi się wydaje. To jest ten Gomez prawdopodobnie.
I have to cuff you for our safety. Lead to TOC.
Entry team, this is TOC.
Civilian standing by for trailers.
Great job, entry team.
Dobra, udało się. Udało się. Przejęliśmy w 16 minut, zrobiliśmy to. Jaką ocenę dostaniemy? Ciekawe. A, no dobra. Myślałem, że troszeczkę lepiej.